Witam mordeczki, Sport Prediction. Przed nami film na piątek. Gramy o wielką kasę, zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są S T S Zakłady Bukmacherskie, L V Bet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zaczynamy jak zwykle od bombeczek. W Copa Sudamericana mamy Wilstermann São Paulo na jedynce za cztery siedemdziesiąt pięć, Inter Turku Mariehamn dwójeczka pięć trzydzieści, Mjøndalen Bryne dwójeczka pięć dziesięć. Piątkowe kursy powyżej dwa zero to Relizane z Chlefem na dwójce za dwa dwadzieścia, Queen's Park Rangers Sheffield United dwójeczka dwa dziesięć, Guabira Nacional Potosi tu jedynka dwa dziesięć, Oluhaka dwójeczka dwa dwadzieścia, Jonka Z wygrywa z Helmond za dwa zero, Sligo u siebie przegrywa z Shamrock za dwa piętnaście, Fus Rabat z Rachą dwójeczka dwa trzydzieści pięć, Hannover Karlsruhe jedynka dwa dwadzieścia, Xamax z Arau dwójeczka dwa zero pięć. Piątkowe remisy to Górnik Zabrze z Radomiakiem za trzy trzydzieści, Always Ready, Deportivo Cali trzy sześćdziesiąt pięć, Horn Floridsdorfer trzy czterdzieści pięć, Zrinjski Siroki Brzeg cztery osiemdziesiąt, Amager Esbjerg trzy trzydzieści, Graafschap Jong P S V cztery trzydzieści, Cancun Celaya dwa dziewięćdziesiąt pięć, Waldorf Bachringen trzy dwadzieścia pięć, Managua z Jalapą trzy czterdzieści pięć i Chindia Rapid Bukareszt dwa osiemdziesiąt pięć. Królewski kuponik na piątek to Constantine wygrywające z Arbą, Strasburg P S G na overze dwie i pół brameczki i F C Utrecht ogrywające N E C Nijmegen. Do wyjęcia równe dwa tysiące. Liga Typera, mecz Piasta z Wartą, raczej Warty z Piastem. Odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera, który jest zaktualizowany na bieżący weekend, a następna jego aktualizacja będzie oczywiście w filmie statystycznym po weekendzie. Póki co pierwsza trójka poker Mateusz Przybysz i Paweł Luszczak. Praktycznie ostatni dzień na dołączenie do grup V I P-owskich jeszcze na starych warunkach. Od maja, tak jak zapowiadałem, będzie inflacyjna podwyżka cen dostępu do grup V I P-owskich, a zainteresowanych dołączeniem lub przedłużeniem swoich abonamentów zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. To samo dotyczy grupy z Formuły jeden, a wszelkie informacje oczywiście drogą mailową. Zapraszam również do wspierania kanału. Tam w dniu jutrzejszym pojawi się filmik dla wspierających z rozkminkami na ten weekend. Ten właśnie film będzie widoczny tylko i wyłącznie dla wspierających od poziomu pierwszej ligi. I mamy statystykę serii filmowych na chwilę obecną. Na kanale oczywiście film na Puchary Europejskie, dzisiaj Liga Europy i Liga Konferencji. W godzinach wieczornych pojawi się film na Top Ligi Europejskie.
Oczywiście daily piłkarskie codziennie na naszym kanale, a w dniu jutrzejszym wieczorem powinien również pojawić się film na żużel Speedway, pierwszy wyścig w Chorwacji. A ja dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.